W tym rozdziale omówimy kolejną metodę usuwania tła. Może złapiemy sobie ten klip, umieścimy najpierw na ścieżce 1VA. Oczywiście tak jak w rozdziałach poprzednich będziemy usuwali niebo. Zwróćmy teraz uwagę na właściwości tego nieba. Jest ono w miarę jednolite, mamy tutaj po prostu różne, ale stosunkowo jasne odcienie koloru niebieskiego. Będziemy więc usuwali tło, bazując na jasności klipu. Jeśli uda nam się usunąć najjaśniejsze obszary, to uda nam się po prostu usunąć niebo. No to spróbujmy. Przejdziemy oczywiście teraz do efektów i jak zwykle zaznaczymy ostatnią kategorię. Tym razem wybierzemy pozycję Luminance Key, czyli wykonamy kluczowanie bazujące na jasności klipu. Oczywiście będziemy usuwali tło, a więc ten efekt przeciągamy nie na ścieżkę wideo, ale w obszar miksera. Czyli łapiemy i umieszczamy pod naszym klipem. No to teraz przejdźmy do ustawień. Przejdziemy do palety Information i oczywiście klikniemy dwukrotnie. Otwarte zostanie nowe okno. Oczywiście po lewej stronie możemy obejrzeć podgląd. Po stronie prawej mamy dwie zakładki Key Setting, czyli ustawienia kluczowania, oraz Keyframe Setting. Możemy więc wstawiać tutaj klatki kluczowe. To nas na razie nie interesuje. Przejdziemy do pierwszej zakładki. Mamy jednolite tło, obszar pomiędzy pierwszym planem a tłem nie zmienia swojego położenia, a więc klatki kluczowe nie będą nam potrzebne. Spójrzmy teraz na główną część okna. Na środku umieszczony został tak zwany histogram. Pokazuje on po prostu rozkład tonalny naszego klipu. Po lewej stronie mamy cienie, po stronie prawej mamy światła. My oczywiście chcemy usunąć niebo, a więc generalnie będziemy usuwali najjaśniejsze obszary naszego klipu, czyli usuniemy ten obszar po stronie prawej. No to spróbujmy teraz zdefiniować obszar, który ma być usunięty. Zauważmy, że u góry widoczne są dwa trójkąty i podobne trójkąty widzimy na dole. Teraz możemy złapać ten trójkąt po stronie prawej i przeciągniemy go tak, żeby zdefiniować właściwy obszar. Teraz na przykład zakreskowany został cały obszar histogramu, a więc oczywiście odcinamy cały zakres naszego klipu. My chcemy usunąć tylko najjaśniejsze obszary. A więc teraz złapiemy ten trójkąt, przesuniemy na prawo i złapiemy również trójkąt na dole, przesuniemy w tą samą stronę. No i wstępnie udało nam się usunąć niebo, czyli usuwamy ten jaśniejszy zakres klipu po stronie prawej, natomiast pozostawiamy elementy po stronie lewej, czyli elementy ciemniejsze. Tutaj mamy pewne problemy po stronie prawej. Usunęliśmy za dużą ilość pikseli na pierwszym planie. Musimy więc oczywiście teraz metodą prób i błędów dopasować położenie obydwu trójkątów. Ten trójkąt u góry przesuniemy jeszcze bardziej na prawo. Teraz wreszcie udało nam się uzyskać prawidłowy pierwszy plan. Nie będziemy z niego usuwali żadnych obszarów. Zwróćmy jednak uwagę na to, że po przesunięciu tego trójkąta na prawo zaczynamy odzyskiwać pewne fragmenty w tle. My te fragmenty oczywiście chcemy usunąć. Możemy tutaj wykonać jedną bardzo prostą rzecz.
Zaznaczmy opcję Rectangle Enable i zauważmy, że teraz nasz klip możemy po prostu wykadrować. Chcemy pozostawić cały pierwszy plan, a więc na pewno tą dolną krawędź musimy przeciągnąć jeszcze niżej. Prawą krawędź przeciągamy na prawo, a lewą oczywiście przesuwamy na lewo. Czyli zupełnie usuwamy te obszary, które znajdą się poza prostokątem. Oczywiście jeśli tą krawędź przeciągniemy do góry, to odzyskamy pewne fragmenty w górnej części klipu. My tych fragmentów nie potrzebujemy, a więc tą krawędź po prostu przesuniemy na dół, tak żeby się kończyła zaraz nad pierwszym planem. Czyli te fragmenty u góry zostaną zupełnie usunięte, natomiast z tych fragmentów nieba, które pozostały na pierwszym planie, odcięliśmy najjaśniejszy fragment, definiując odpowiednie położenie trójkątów na histogramie. No i wreszcie udało nam się usunąć tło. Możemy więc teraz kliknąć na przycisku OK, potwierdzić. Teraz oczywiście możemy nasz klip złapać i przesunąć o jeden poziom wyżej. No to może jeszcze powróćmy do okna bin, wybierzmy polecenie Add File. Dla odróżnienia może zastosujemy sobie inne tło niż w rozdziałach poprzednich. Teraz oczywiście wystarczy to tło złapać, możemy umieścić na ścieżce 1, zaznaczymy prawą krawędź i rozciągniemy. Oczywiście musimy jeszcze zmodyfikować rozmiary, czyli upewnijmy się, że tło zostało zaznaczone. Przejdźmy do narzędzia Layouter, no i wystarczy teraz złapać za krawędzie i rozciągnąć. Wszystkie czarne obszary na krawędziach zostały zlikwidowane.